Cześć, siemanko, witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. W dzisiejszym odcinku przeczytamy sobie moje uwagi szkolne od klasy 5 do klasy 8. Bardzo popularną formą na YouTube jest czytanie uwag szkolnych z pewnego profilu na Instagramie, który się nazywa uwagi.szkolne, chyba coś takiego. Bardzo fajny profil swoją drogą. I to tak wpadłem na pomysł, że sobie przeczytam swoje uwagi. Bardzo spodobał mi się ten pomysł na odcinek i... Boże. I stwierdziłem, że po prostu muszę to zrobić. Więc dzisiaj sobie przeczytamy wszystkie moje uwagi i zapraszam do oglądania. Na pierwsze ogniwo pójdzie oczywiście klasa 8, bo jest... Zresztą na takie najbardziej lightowe tutaj uwagi. Zaczynamy. Pierwsza uwaga w ogóle. Reprezentowanie szkoły, kulturalne zachowanie podczas wycieczki do kina, przestrzeganie ustalonych zasad i norm. No to bardzo miła uwaga. Będą tutaj też takie pociechy, ponieważ to jest w kategorii uwagi. Ja chciałem zachować swoją real reakcję, więc nie czytałem tych uwag wcześniej. Tylko sprawdziłem, ile tych uwag mniej więcej jest, żeby po prostu zobaczyć, czy mi starczy na odcinek. Kolejna uwaga. Brak obuwia zmiennego. Kolejny raz w nawiasie. <laughs> O Boże, -1 punkt. Okej, bardzo, bardzo, bardzo ciekawe. Brak obuwia zmiennego. -1 punkt. Kolejny. Brak ćwiczeń z matematyki. Okej. Plus 3 punkty. Przygotowanie paczki mikołajkowej dla kolegi bądź koleżanki z klasy. Bardzo fajna, bardzo miła uwaga. Udział w konkursie Kartka Bożonarodzeniowa. Pani wpisała z informatyki to. To takie dobre są, ty. Pomoc w przygotowaniu wigilii klasowej. Wow. Przygotowanie Andrzejków. Plus 2 punkty. Wow, ile pochwał w ogóle. Dobra, idziemy do klasy 7, bo tu będzie więcej takich uwag. Idziemy. O, na początek się zaczyna uwaga pani z plastyki. Albo muzyki. Nie wiem, co wtedy było, ale chyba muzyka. Zakłóca porządek lekcji. Minus 3 punkty. Uwaga! Opowiem wam teraz, zdradzę tajemnicę, co to było. Czemu te uwagi nie są tak opisane? Ja bym chciał, żeby te uwagi były opisane, żebym miał content. Generalnie była muzyka. Nie obrażając tutaj nikogo, ale ta muzyka nie była interesującą lekcją. Więc postanowiliśmy, że z kolegą sobie zrobimy sesję zdjęciową, więc zrobiliśmy sobie sesję. I było fajnie, było śmiesznie. Były jaja, było śmiesznie. I o to tutaj tak naprawdę chodzi. -1 punkt, brak lektury na lekcji. Nie pamiętam, jaka była lektura wtedy, ale pamiętam, że pani się ostro wkurzyła, bo chyba dwie osoby miały lektury. W sumie się ciężko zdziwić. Tutaj kolejny raz pani z języka polskiego, -1 punkt. Brak zadania domowego, dokończenia charakterystyki. No i tutaj zaledwie 6 dni później. Czyli jakoś tak, jakiś dziwny vibe miałem. Czy wtedy były zdalne? Nie, wtedy chyba jeszcze nie było zdalnych.
O! O! Ulubiona pani z biologii. A nie, to inna pani z biologii była. To jeszcze była inna pani, ale ona zaszła w ciążę i już jej nie ma. Jest inna. Ale jest plus 5 punktów, aż, czyli chyba najwyżej jak się da. Świetna praca w grupach na lekcji biologii. Nie lubię prac w grupach, ale dostałem kolejne aż plus 5 punktów, kochani. Wow, jak ja dobry byłem. Udział w konkursie plastycznym, jak bezpiecznie spędziłam wakacje. Okej. Znowu jakiś, ej Boże, ile jak brałem udział w konkursach. Matka jedyna. Plus 3 punkty. Udział w konkursie Poznajemy Parki Krajobrazowe Polskie, etap szkolny. Ja nie pamiętam czegoś takiego, ale ja w ogóle. Ostatnia uwaga w tej klasie. Czemu tak mało tych uwag jest? Mi nie starczy. Treść, brak uwag. Aha, bo nie wiem, czy u was też tak jest, ale u nas jest tak, że jak jest brak uwag w danym miesiącu, to dostajemy plus 2 punkty. Fajna akcja. Chyba fajna. Przechodzimy do klasy chyba, w której miałem najwięcej uwag. Tu jest dużo uwag, mówię wam. Będzie grubo. Tutaj nie ma punktów, ale jest brak podręcznika z religii. Jeszcze była pani katechetka z religii, teraz mamy pana księdza z religii. Ale okej. 8.11. Brak stroju galowego. Na co to miał być strój galowy? Dzień Niepodległości może? Może. Ale nie, dopiero później kolejna jest aż w grudniu, czyli 4 grudnia. Brak stroju galowego podczas uroczystości szkolnej, minus 2 punkty. Ale jaka to była uroczystość szkolna? To jest bardzo ważne pytanie, kochani. O! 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 To jest ta uwaga. Najpopularniejsza uwaga moja, kochani. Najpopularniejsza, w sensie, jeśli śledzicie od samego początku moje poczynania w internecie, bądź śledzicie bardzo dobrze Instagrama od samych początków, to wiecie, że ja miałem kiedyś kanał, taki inny kanał, gdzie opublikowałem piosenkę. Była to diss dla mojego kolegę z klasy. Opowiadałem o tym w filmie pod tytułem 100 dni daily, tak bardziej szczegółowo, więc jeśli chcecie się dowiedzieć, jak to tam wszystko wyglądało, to zapraszam was do tego filmu. Jeśli macie więcej czasu, bo film trwa ponad prawie 40 minut, więc jeśli macie troszeczkę wolnego czasu, to możecie sobie obejrzeć ten film, gdzie opowiadam całą swoją historię. I właśnie tam skrócę to, ale jeśli chcecie bardziej szczegółowo, to mówię, zapraszam do tego odcinka. Może wam tutaj dam kartę taką. I generalnie opublikowałem taką piosenkę. Dlaczego opublikowałem taką piosenkę? Były takie zgrzyty między innymi, ale gdyby nie ten kolega, to by właśnie nie było tego Instagrama, nie byłoby kanału Lilianek, nie byłoby innych takich rzeczy. I na tego kolegę nagrałem sobie diss tracka. Ściągnąłem jakiś beznadziejny beat z internetu i w sensie beznadziejny, był ok, ale no, nieważne. Ściągnąłem beat, nagrałem piosenkę, dosłownie nagrałem piosenkę, wciskając w montażu guzik voice.
I zacząłem śpiewać z kartki. Janek profesjonalista. I wtedy właśnie opublikowałem tą piosenkę jak najszybciej. Opublikowałem tą piosenkę i generalnie piosenka miała dużo wyświetleń. Ona miała chyba 100 wyświetleń po jednym dniu. Dużo. I pani zobaczyła, pani wychowawczyni. Mama kolegi też zobaczyła, ale mama kolegi wybaczyła dużo szybciej niż pani wychowawczyni. Dobra, minus 5 punktów. Uwaga, uwaga, minus 5 punktów, czyli chyba najwyżej jak się da. Na początku miało być minus 10, ale chyba się nie da minus 10. Nie wiem, to naprawdę było grube i przeszło do historii. To jest jedna z większych uwag w ogóle w mojej szkole, w sensie z takich bardziej poważniejszych. Były bardziej, ale to jest naprawdę bardzo poważna uwaga. Po tej krótkiej historyjce mogę przeczytać tą uwagę. Minus 5 punktów. Kategoria zachowanie norm etycznych. Publikowanie w internecie treści uznanych powszechnie za wulgarne i obraźliwe oraz wizerunku kolegi. Tak, to jest ta uwaga. Chyba największa uwaga kiedykolwiek, ale na pocieszenie tego samego dnia od tej samej pani mamy plus 5 punktów za brak uwag w październiku, więc tak naprawdę nic nie straciłem. <laughs> Minus 1 punkt. Brak obuwia zmiennego. Dużo miałem braków obuwia zmiennego, bo ja kluczyk zmieniłem. Teraz mam kluczyk. Mam już kluczyk, znalazłem kluczyk. Teraz noszę kluczyk, pilnuję kluczyka. Znowu brak obuwia zmiennego. Tutaj pani z WF-u wpisała, tutaj wychowawczyni wpisała minus 2 punkty, minus 1 punkt. A dlaczego raz dostałem minus 2 punkty, a raz minus 1 punkt? A dlaczego tak jest? Nie pokażę wam, bo tu są nazwiska i trzeba dużo cenzurować. Ale no. 5 marzec 2020. Brak uwag w miesiącu lutym plus 5 punktów. Aż plus 5? Dziwne są to punkty. Powinno być jakieś bardziej ograniczone. O! W moje urodziny. Postanowiłem sobie, że sobie w urodziny zaszaleję. I postanowiłem, że zrobię troszeczkę rozpierdziel. Zrobię, kochani... Postanowiłem, że zrobię po prostu w swojej urodziny coś niesamowitego. I postanowiłem, że skoro i tak jest kwarantanna, to był w ogóle tak szczęśliwy dzień. 11 marzec 2020, do szkoły szedłem, było cudownie. Postanowiłem sobie pozwolić dosłownie na wszystko. Postanowiłem, że skoro i tak jest, wiecie, jest to kwarantanna, jest już, nie będziemy chodzili, jak się później okazało, do końca roku szkolnego. To postanowiłem, że sobie zaszaleję w ten ostatni dzień. I nie pracuję w czasie zajęć, ignoruję polecenie nauczyciela oraz chodzi po klasie. Minus 2 punkty. I pani z muzyki chyba. Kurczę, pani z muzyki była generalnie taka, mówię była, ponieważ już nie mamy muzyki i plastyki. Była taka, że nikt jej nie słuchał. Biedna pani. Biedna pani. Na szczęście już nie ma tak debilnej klasy jak my.
Ale mają inni nauczyciele. My jesteśmy najlepszą klasą. I również dostałem plus 2 punkty za pomoc młodszemu koledze w odrabianiu lekcji. Byłem na świetlicy, jakiś chłopczyk był z drugiej czy pierwszej klasy i miał jakieś tam szlaczki, to mu pomogłem. I przechodzimy do klasy piątej. Uwaga, uwaga, ponieważ tu będzie dużo. Kategoria wypełnianie obowiązków ucznia. Treść. Brak ćwiczeń podręcznika i zeszytu do religii od początku <laughs> roku. Widzowie, czy wy macie podręcznik do religii? Ale ja zawsze zapominam, ja nadal nie mam podręcznika do religii. Jakoś tak ta religia to do mnie nie przemawia. <laughs> Ale stary, to uwagi 2K18. 2K18. Matko jedyna. Tak to zleciało. Pani z polskiego, wypełnianie obowiązków ucznia, brak zadania domowego. Wtedy jeszcze pana COWVID nie było. Wiecie co chodzi, pozdro dla kumatych. O! Bardzo miłe. Zachowanie na lekcji pani z religii. Bardzo ładna i aktywna praca na lekcji. Dziękuję. O, kategoria kultura osobista, moja ulubiona kategoria. Wzorowe zachowanie podczas wycieczki szkolnej. Aż plus 3 punkty. Ale w punktach nie ma plus 3 punkty. Jest w nawiasie. Super. O! To jest gruba. Dużo było tych grubych, ale okej. Wypełnianie obowiązków ucznia, kategoria pani z informatyki. Uwaga! Uczeń w dniu dzisiejszym, będąc w szkole, nie przyszedł na lekcję informatyki. Minus 2 punkty. Opowiem wam teraz może dlaczego nie przyszedłem na tą lekcję informatyki, bo to też może być interesujące, ja to pamiętam. Ponieważ pani powiedziała, że jak nie zrobię danego zadania, które miałem przynieść na tą lekcję, to dostanę jedynkę. Więc ja postanowiłem, że skoro mam mieć jedynkę, to lepiej nie będzie przyjść na lekcję i poszedłem na fokary. Co robiłem? Poszedłem się uczyć na angielski za automat. A fun fact, dostałem piątkę z angielskiego. Za tę kartkówkę poduczyłem się i dostałem piąteczkę z angielskiego. Informatykę miałem nieobecność. Później kolega mnie znalazł i mnie przyniósł na tą lekcję i pani kazała mnie znaleźć. Ktoś mnie wydał. To chyba był znak pomocy, nie? Ja się tak podrapałem. Tak sobie teraz z tego psu. Nie, nie, nie potrzebuję, jest wszystko ok. It's okay. Okej. Okej. Plus 2 punkty. Ale za co? Kategoria szacunek dla innych osób. Treść, uwaga. Przepraszam. Już się zmieniłem. Dokucza koleżance, <clears throat> imię, nazwisko, w autobusie. Przezywa ją w nawiasie, w tym cudzysłowiu, gruba. Przepraszam ciebie, koleżanko.
Generalnie jest mi trochę wstyd za tą uwagę akurat za tą. Przepraszam każdego. Nazwałem ją raz gruba. Się poskarżyła. Dlaczego się poskarżyłaś? <laughs> Przepraszam, kochani, to był taki odpał. Taki odpał. <laughs> Przepraszam, naprawdę czasami mam głupawkę. Na przykład dzisiaj mam głupawkę. Bardzo mi miło, że mogłem nagrać taki fajny i śmieszny odcinek. Bardzo się cieszę z tego, jak wyszedł. Idę go od razu montować, kochani, i widzimy się już jutro o godzinie 16:00. Pa, pa!